Kończą się wakacje, a wraz z nimi szkolne remonty, które w tym roku prowadzono w 60 placówkach oświatowych i we wszystkich 18 miejskich żłobkach. Prace objęły przebudowę boisk, kotłowni, bloków żywieniowych, wymianę okien, remonty dachów oraz instalacji gazowej i wodociągowej. Oto kilka przykładów. W liceum nr 4 przy ulicy Świstackiego wyremontowano pomieszczenia pod dwie dodatkowe sale lekcyjne oraz wymieniono oświetlenie na LEDowe. To samo zrobiono również w elektronicznych zakładach naukowych przy ulicy Braniborskiej. Tam wyremontowano także salę lekcyjną i konferencyjną w przyziemiu szkoły, by zapewnić komfort nauki większej liczbie uczniów. W zespole szkolno-przedszkolnym nr 4 przy ulicy Sołtysowickiej wyremontowano natomiast węzeł gastronomiczny wraz z budową nowego przyłącza wody i sieci wodociągowej. Łącznie na wakacyjne remonty przeznaczono 21 milionów złotych. Niektóre z nich jeszcze trwają i zakończą się już po rozpoczęciu roku szkolnego. Na przyjęcie dzieci gotowe są także wrocławskie żłobki. Od września miejskie placówki obejmą opieką ponad 2,5 tysiąca maluchów.